Bóg, w którego tak niezachwianie każe wierzyć. Wiara katolicka to siła, która tworzy z nieprawdopodobną płodnością, ale i niszczy.
A teraz pani bluźnisz.
Bluźnie? Więc niech mi ksiądz wytłumaczy. W Kalińcu pod kościołem siedzi istota wielkości rocznego dziecka. Kretyn pokraka, nie widzi, nie mówi, nie słyszy. Zamiast twarzy jedna zbita masa. Kładzie mu się groszaki na rękę taką jak dłoń embriona czy niemowlęcia. Czym to jest w świetle nauki o nieśmiertelnej duszy? Jak oświecić ten stwór łaską boską? Jak zbawić? Jak potępić?
Heh. Spójrz no pani na te wierzby nad drogą. Twój własny ojciec takim czuby ponacinał. I patrz, jak nienaturalnie odrosły. Czy to nie kaleki nieszczęsne wobec zdrowej wierzby, a psują życie krajobraz? Wydają ci się pokraką upośledzoną. A twój ojciec nie ze złości im to uczynił. Jeno dla wyższego celu, żeby zboża nie zacieniały, które tu aż do nich dochodzi. A wy patrzycie na te wierzby i nie kaleki w nich widzicie, jeno osobliwe piękno i pożyteczność. Malujecie je, opiewacie w wierszach. Wiecie, czym jest ów podkościelny kaleka? Jak wygląda w oczach tworzącej myśli Boga? I czym my jesteśmy w Jego zamiarach, gdy nas tak ponacina i pokaleczy? Co tu gadać? Zamilknąć by wypadało i schylić głowę w pokorze.
Ja już chyba wrócę do domu. Ksiądz pewnie myśli, że jestem heretyczka. Zgubiona, potępiona.